Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicz i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o błędzie z nieskończonymi gwiazdkami karnetu bojowego. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już o mnie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, przez ostatnie kilka lub nawet kilkanaście dni w internecie, a najbardziej na YouTubie pojawia się mnóstwo filmów o błędach z sezonu siódmego. Duża część z nich jest o nielimitowanym poziomie, czy tam nielimitowanych gwiazdkach bojowych i dzisiaj głównie chciałbym poruszyć ich temat. Jednakże poza nimi pojawiło się jeszcze dużo innych błędów, które również są warte uwagi, ale dzisiaj, tak jak mówiłem, zajmiemy się tylko i wyłącznie gwiazdkami karnetu bojowego. A dokładniej chodzi tutaj o niedawny błąd, który według filmiku na TikToku dawał nam dosłownie nielimitowaną ilość tych gwiazdek do wbijania kolejnych poziomów. Błąd ten o tyle co serio działał i realnie dawał nam gwiazdki do naszego konta w Fortnite, to niestety ale nie dało się ich wykorzystać w żaden możliwy sposób. Był to tak zwany błąd wizualny, który przedstawiał coś, czego i tak nie da się użyć, a gwiazdki te resetowały się po ponownym uruchomieniu gry. W tym filmie chciałbym ogólnie poruszyć ich temat oraz temat gwiazdek bojowych i przy okazji powiem wam, jak możecie wykonać ten oto błąd. A więc błąd ten polega na tym, że w momencie, w którym osoba odbierała gwiazdki za wbicie kolejnego poziomu karnetu bojowego, odłącza się przesył internetu od komputera. Mówię tutaj od komputera, ale może być to też konsola, czy dosłownie jakakolwiek inna platforma, na której można normalnie grać w Fortnite'a. Po odłączeniu się z internetu i wyskoczeniu błędu musimy ponownie go podłączyć i kliknąć na błędzie w kontynuuj i to w sumie tyle. Dodam tutaj jeszcze, że nie za każdym razem to może zadziałać, co przedstawił G K I na swoim filmiku, w którym sprawdzał dokładnie, jak działa ten sposób. U niego zadziałało to dopiero za trzecim lub tam czwartym razem i w momencie, w którym zaczęło to działać, zaczął odbierać gwiazdki aż do wyświetlenia tego komunikatu. W momencie, w którym wyświetla się ten komunikat, musicie koniecznie podłączyć internet do waszego komputera czy tam konsoli oraz chwilkę poczekać. Zaczekać, ponieważ gra musi troszkę załapać, że internet ponownie pojawił się i gdy wszystko zniknie, odbieracie ostatni raz gwiazdki karnetu bojowego. No i tak, na koniec mogliście zobaczyć u G K I, że błąd ten zadziałał, jednakże dodał on tam, że nie można wykorzystać tych gwiazdek na swoim koncie. Z jednej strony to dobrze, że nie da się ich wykorzystać, bo w ten sposób gracze wbijali Rika, mając około ten dziesiąty, maksymalnie pięćdziesiąty poziom karnetu bojowego. Nagrałem ten film tylko po to, żebyście sami nie męczyli się z jego wykorzystaniem, bo nie jest to takie proste i przy okazji nie tracili swojego własnego Czasu. Chyba że naprawdę chcecie się komuś pochwalić, że wbiliście bardzo dużo gwiazdek, to możecie go wykonać i na końcu podesłać screenshota z waszej gierki. Przypomnę tutaj, że gwiazdki te powinny, i tutaj podkreślam powinny, zostać zresetowane po ponownym uruchomieniu gry, no ale tutaj nie jestem do końca pewny. Nie próbowałem go wykorzystać, ale wiem tyle, że na pewno trafiają one na konto i nie da się ich w żaden możliwy sposób normalnie wykorzystać. Błąd ten zostanie naprawiony zaraz po starcie kolejnej aktualizacji siedemnaście kropka dziesięć, która ze wstępnych informacji pojawi się w grze już dokładnie dwudziestego drugiego czerwca. Jest to dokładnie ten wtorek, a wraz z tym w grze zostaną zresetowane punkty areny, które nadal są takie same jak jeszcze w poprzednim sezonie szóstym rozdziału drugiego. Reset ten możliwe, że nie nastąpi od razu po starcie aktualizacji, aczkolwiek na bazie poprzedniego sezonu może być to około godziny piętnastej lub szesnastej po południu. Na pewno jednak tego dnia, czyli dwudziestego drugiego czerwca, błąd ten zostanie naprawiony, a punkty areny całkowicie będą wyzerowane. Przy okazji, poza tym jednym błędem, o którym głównie dzisiaj wspominałem, to z gry zostanie usuniętych jeszcze bodajże dziesięć innych błędów z całego trybu Battle Royale. Główny błąd to błąd ze sklepem z przedmiotami, a pozostałe sześć w zwykłych trybach, solo, duo, oddziały i tak dalej, a ostatnie trzy z trybu kreatywnego. Jednakże, no jak sami dobrze wiecie, że przy każdej aktualizacji w grze pojawi się kolejna pełna lista nowych błędów, które z czasem pojawią się w grze. Mogą być to oczywiście błędy na poziom, na gwiazdki bojowe lub dosłownie co innego, jednakże no na pewno jakieś tam błędy zostaną przez was odkryte już po aktualizacji. Nie wiemy jakie i nie wiemy też dokładnie kiedy, ale pamiętajcie, by każdy błąd, który widzicie w grze, zgłaszać za pomocą guzika zgłoś bezpośrednio w grze. Przy okazji, jeżeli poruszyłem tutaj temat aktualizacji, to dosłownie w ostatni wtorek na kanał Miigao wpadł ciekawy odcinek o zmianach i nowościach, które wprowadzi nowa aktualizacja. Jeżeli interesuje was temat zmian na mapie, nowości oraz pierwszych zmian po starcie obecnego sezonu siódmego, to tamten film jest przeznaczony dla was. Znajdziecie go na kanale Miigao pod nazwą Update siedemnaście kropka dziesięć, koncert, darmowe przedmioty lub w karcie w prawym górnym rogu tego oto odcinka. Bardzo często zapominam dodawać filmy w karcie, dlatego znajdziecie go jeszcze w przypiętym komentarzu. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące ostatniego błędu wizualnego na gwiazdki bojowe. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kilku ostatnich błędów na gwiazdki bojowe z karnetu bojowego w tym sezonie. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym błędzie i czy wy doznaliście jakiegoś błędu od startu obecnego sezonu. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!